Zakochujemy się w niedoskonałościach. Witam. Ogólnie zastanawiałeś się może, co sprawia, że przykładowo zakochałeś się w jakiejś dziewczynie, co sprawia, że nie możesz przestać myśleć o jakiejś dziewczynie, no to dzisiaj ci powiem. Ogólnie prawda jest taka, że tak naprawdę nie zakochujemy się w doskonałości. Naprawdę. Zazwyczaj to, co powoduje, że dziewczyna w nas się zakochała albo my w dziewczynie się zakochaliśmy, to są właśnie te detale, te niedoskonałe detale. Rozumiesz? I podam ci prosty przykład. Zazwyczaj wszystkie dziewczyny, no, do których coś poczułem, no to były dziewczyny z wadami. Rozumiesz? Tak naprawdę zawsze pociągały mnie dziewczyny, które no, mają wiele wad. Oczywiście w granicach rozsądku, rozumiesz? W granicach rozsądku. I widzisz, tak naprawdę, jeśli dziewczyna nic do ciebie nie poczuła, albo ty nic nie poczułeś do dziewczyny, no to najprawdopodobniej jest to, że albo byłeś dla kobiety zbyt idealny, albo ona była zbyt idealna dla ciebie. Rozumiesz? Tak to działa. I widzisz, zazwyczaj, gdy jesteś na spotkaniu właśnie taki idealny, dziewczyna wtedy nic do ciebie no, nie poczuje, a w dłuższej perspektywie no, nawet jej się nie będzie chciało, nie będzie miała motywacji do tego, by się z tobą spotykać, rozumiesz? Dlatego widzisz, ważne jest to, żeby być, jakby to powiedzieć, takim sobą, być naturalnym i nie bać się gdzieś tam swoich wad, rozumiesz? Żeby nie bać się robić z dziewczyną rzeczy, które mogą być nieidealne, rozumiesz? Zobacz, że przykładowo poszedłeś z dziewczyną na spotkanie i nie pocałowałeś jej, nic tam nie próbowałeś i tak dalej. I widzisz, to w pewnym sensie to spotkanie było zbyt idealne. Widzisz, te właśnie potknięcia, te właśnie takie twoje, no, niedoskonałe działania zapisują się w kobiecie najbardziej, rozumiesz? Jasne, to jest spoko, że jest coś super, jest coś idealne i tak dalej. Jednak widzisz, można to porównać gdzieś tam do samochodu, gdzie otrzymujesz samochód z salonu, jest idealne, jest perfekcyjne.
Zerowy praktycznie przebieg, tylko tam gdzieś pięć kilometrów, bo musieli wjechać gdzieś tam, przetransportować i tak dalej. I czysty, rozumiesz? I czysty. I widzisz, i ty, okej, fajne jest to auto i tak dalej, ale nie masz o nim jeszcze żadnych jakichś tam wspomnień, rozumiesz? No, auto jak auto, cieszysz się, bo to są wywołane takie emocje, rozumiesz? No, zauroczenie, tak to nazwijmy. Ale widzisz, po pewnym czasie, gdy jeździsz tym autem, jest gdzieś tam pierwsza rysa, być może wymieniłeś koła, być może wymieniłeś coś tam i nagle widzisz, zaczynasz, jakby to powiedzieć, utożsamiać się z tym samochodem. Te, ten samochód, jakby to powiedzieć, zaczyna wkradać się do twojego umysłu, rozumiesz? Dlatego wiele osób, które ma samochód przez wiele lat, no ciężko im jest się rozstać, bo z tym autem przeżyli bardzo wiele chwil. Gdzieś tam auto może się zepsuło, może jakaś ulewa była, może jakaś sarna wyskoczyła, może ktoś gdzieś tam uderzył i tak dalej, tu się zrobiło i tak dalej. Pamięta się każdy szczegół. Zobacz, tak samo ludzie <clears throat> piją cały czas z tych samych gdzieś tam kubków, no nie? Bo się przywiązują właśnie do tych niedoskonałości, gdzieś tam pęknięte kubek, obdrapane ucho, gdzieś tam, wiesz co chodzi, zadrapane. Może ten kubek upadł i się nie rozbił i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? I to jest właśnie to, że człowiek tak naprawdę najbardziej przywiązuje się do tych właśnie niedoskonałości. Teraz zobacz, zrób sobie taki rachunek sumienia. Poznałeś jakąś dziewczynę i teraz zobacz, co bardziej pamiętasz? Zazwyczaj te wady, że denerwowała cię, że przykładowo krzyczała na ciebie. Pomimo tego coś tam robiła dobrego, rozumiesz? Że okej, było fajnie, ale zazwyczaj więcej potrafimy powiedzieć o tych negatywnych rzeczach niż tych pozytywnych, rozumiesz? Widzisz, wyobraź sobie, że przychodzisz na spotkanie gdzieś tam w wygniecionej koszulce i tak dalej i później przykładowo jak ta dziewczyna się z tobą spotyka i tak dalej, może być tak, że ona będzie pamiętała cały czas, że chodzisz w tej wygniecionej i później nawet ona może sama chodzić w wygniecionej, rozumiesz? Może być tak, że słuchasz jakiejś ciężkiej muzyki, na początku to dziewczynę bardzo denerwowało, irytowało i tak dalej, ale później sama zaczęła takiej muzyki słuchać, rozumiesz?
Ja to często widzę gdzieś tam u moich byłych, że ja słucham takiej ciężkiej muzy, naprawdę. A nie tylko, ale to głównie, no nie lubię. No i często jest tak, że te dziewczyny później słuchają takiej muzy, wrzucają gdzieś tam relacje i tak dalej i taką dają ciężką muzę, no nie? A wcześniej tego nie było, rozumiesz? O to chodzi. Czyli widzisz, to co ją denerwowało, irytowało, no stało się później takim, jakby to powiedzieć, pomostem do tego, by o tobie pamiętać. Rozumiesz? Naprawdę. Dlatego widzisz, no nie zasłaniaj swoich wad. Jeśli jest coś, czego się wstydzisz, to się nie wstydź tego. Bo właśnie w tych wadach, rozumiesz? W tych wadach, no, zakochują się kobiety najczęściej. Naprawdę. Widzisz, może być tak, że gdzieś tam całowałeś się z dziewczyną i okej, super całuję i tak dalej. Pomijam już tutaj koncepcję, co oznacza super całuję. No po, powiedzmy, że sobie tak to tutaj tego. I nie pamiętasz o tych pocałunkach. Dopiero pamiętasz o tych pocałunkach, gdzie przykładowo no, dziewczyna nie umiała się całować, gdzie przykładowo dziewczyna cię ugryzła, czy gdzie dziewczyna gdzieś tam językiem cię polizała po całej twarzy, widzisz? Takie po prostu nienormalne rzeczy często się najbardziej pamięta, rozumiesz? Naprawdę. Widzisz, ja raz poznałem taką dziewczynę, która w łóżku komentowała, komentary, naprawdę, ale to było tak, jakby to jest niesamowite, że mi się to podobało. Po prostu komentowała w łóżku. Nie będę tutaj <laughs> powiedział, ale wyobraź sobie, że gdzieś tam e, kopulujesz z kobietą i ona komentuje. Nie chodzi o to, że jakoś złośliwie, no nie? Albo przykładowo mówi, ale mi jest przyjemnie. <laughs> Rozumiesz? I tak dalej, i tak dalej. Albo powiedz moje imię. <laughs> Jak mam na imię? I tak dalej, rozumiesz? I właśnie później pamiętasz o tej dziewczynie właśnie w tych kategoriach. Nie, że tam było super, bo okej, no zazwyczaj no super jest super, no nie? Co, o, co tu dużo gdzieś tam dyskutować. No zazwyczaj o tych, jakby to powiedzieć, rzeczach detalach, o tych niedoskonałościach często najwięcej się dyskutuje, często najwięcej się pamięta. Naprawdę. Tego mówię, przypomnij sobie teraz, spotykałeś się z jakąś dziewczyną, być może dalej się z nią spotykasz i zobacz, zazwyczaj, no, pamiętasz zazwyczaj najwięcej tych wad, no nie? To właśnie te wady spowodowały, że się w tej dziewczynie zakochałeś. Rozumiesz? Tak samo jest u kobiet. Jeśli przykładowo masz gdzieś tam z czymś problemy i tak dalej, dziewczynę to denerwuje, irytuje i tak dalej, i tak dalej, może jesteś marudą i tak dalej, no to okej, ona może być zdenerwowana, może ją to denerwować, irytować, ale zobaczysz, że jak cię nie będzie widziała dwa, trzy dni, no to później będzie za tym tęskniła. Jejku, no gdzie jest ten marudek, nie ma go i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? O to właśnie chodzi. Można tu wymia- wymieniać godzinami. Niemniej jednak, no podsumowując, zazwyczaj Kobiety, no, zakochują się, no, nie w twoim idealnym obrazie, lecz w tym z defektami. Dlatego jeśli zastanawiasz się, dlaczego nie wyszło ci z dziewczyną czy coś tam, po prostu byłeś zbyt idealny. Być może czekałeś na ten pocałunek na idealny moment i nigdy nie nastąpił. Być może gdzieś tam zastanawiałeś się, co zrobić. Być może nie chciałeś przekroczyć pewnych granic, barier. Być może no, nie chciałeś być taki i taki. I to powodu spowodowało, że dziewczyna nie miała motywacji, żeby się już później z tobą spotkać, rozumiesz? Może rozmowa z tobą była taka właśnie zbyt idealna. Widzisz, idealizm w pewnym sensie jest bardzo prosty. To jest taka, nazwijmy to, rzecz bez skazy, rozumiesz? No i to w pewnym sensie jest nudne. Natomiast te defekty, rozumiesz? Te detale dają najwięcej do myślenia, najwięcej człowiek zapamiętuje tego, rozumiesz? Możesz iść codziennie do pracy, do szkoły tą samą drogą i nie będziesz zwracał uwagę do momentu, aż przykładowo ławka nie zniknie, drzewo się gdzieś tam nie zawali, czy lampa nie pęknie. Dopiero wtedy zobaczysz, że coś się na tej trasie zmieniło, rozumiesz? Bo wcześniej było zawsze tak samo, było idealnie, wszystko było okej, rozumiesz? Dopiero gdy przykładowo ten obraz popsuł się, rozumiesz? Nagle dostrzegłeś, coś i zapamiętałeś to. Rozumiesz? Że o, śmietniki zmienili. Super fajnie, rozumiesz? Jednak widzisz, po pewnym czasie przyzwyczajasz się do tego. To jest właśnie to. Dlatego widzisz, nie można, jakby to powiedzieć, skupiać się tylko i wyłącznie na jednej rzeczy, tylko trzeba cały czas, jakby to powiedzieć, iść do przodu i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Często jest tak, że gdy jest zbyt idealnie, no to dziewczyny, widzisz, nie mają motywacji. Wyobraź sobie, że codziennie dzwonisz do dziewczyny i ona już nawet nie chce jej się gadać, bo wie, że zadzwonisz i będziesz mówił o tym samym, a nagle nie dzwonisz do niej i ona w ogóle, co się dzieje, co się dzieje, rozumiesz? Coś się stało. Dlatego widzisz, wiele kobiet, nawet jakby bardzo chciała, to nie będzie potrafiła się w tobie zakochać, bo jesteś zbyt idealny. Tyle.